dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku na kanale jakiegoś no-name'a pojawił się pierwszy odcinek serii Informacji od S C S, a więcej informacji w tym odcinku. Zapraszam. A więc siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od S C S Software, a dzisiaj nie witam was akurat na blogu, czy na social mediach, czy stronach związanych z S C S Software, ale akurat witam was na kanale tutaj moim YouTube, a właściwie to w playliście informacji od S C S Software, e, ponieważ dzisiaj nie będzie żadnych informacji od S C S-u, dzisiaj będzie taki specjalny odcinek z powodu tego, iż dokładnie dwa lata temu, tak jak powiedziałem na początku, czyli dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku, pojawił się pierwszy odcinek właśnie z tej najpopularniejszej serii na moim kanale, która zapoczątkowała w ogóle cały ten nowy układ tego mojego kanału, tych informacji, tego całego konceptu E T S-a, A T S-a i gier od S C S Software. No i co w dzisiejszym odcinku będzie? Trochę o początkach tej serii, w ogóle skąd ten pomysł, co i jak, nie wiem, ciekawe rzeczy. Taki krótki, podsumowujący trochę rzeczy odcinek będzie. No i może zacznę od tego, bo pewnie was to ciekawi, skąd w ogóle cały koncept na tą serię, w ogóle na układ tego kanału, dlaczego tak zdecydowałem, że będę robił odcinki o informacjach. Otóż do stworzenia takiego konceptu tego swojego kanału, tej serii, no to zainspirowały mnie akurat inne kanały, które też głównie skupiały się na jednej grze, jednym uniwersum, które też po-, podawały albo różne informacje, albo jakieś ciekawostki, albo ciekawe rzeczy i tak dalej, i tak dalej. I tak zauważyłem, że skoro jest o innych grach, o E T S-ie, A T S-ie nic na polskim YouTubie nie widziałem, no to pomyślałem, że no może warto jednak zrobić o tym, bądź co bądź trochę znam się na tym, trochę w to grałem, trochę siedzę w tym community, no, no to może coś zacznę. No i tak to się potoczyło, coraz bardziej, że tak powiem, głębiej wchodziłem w to community, bardziej się to rozchodziło. Um, no i, no i tak zostało, że skupiłem się na tych informacjach, stworzyłem tą serię, ale nie na nich będę kończył, ale o tym może będzie później, może nie w tym odcinku, może w innym, może coś będzie na kanale, zobaczycie. W każdym razie, więc to taka inspiracja, inspiracja od innych w sumie na stworzenie takiego konceptu. No i z tej inspiracji powstał pierwszy film, jak go widzicie, jest tutaj właśnie i jest to film zatytułowany Nowy stan w A T S-ie, nowy stan w American Truck Simulator.
w którym nagrywam informacje z tego oto postu na, na blogu S C S Software, który akurat pojawił się dwudziestego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku, czyli w sumie dzień wcześniej od opublikowania tego filmu, od tamtego filmu. No i co w ogóle, o co chodziło w tym poście? No jak sam tytuł tamtej informacji mówił, chodziło o nowy stan, tutaj konkretnie Nowy Meksyk, choć widzę, że nie było tutaj powiedziane, powiedziane to wprost. Ehm, przez ten cały trailer, który tu był, było wiadomo, że będzie to Nowy Meksyk. Natomiast kolejnym odcinkiem był, były nowe ładunki w E T S dwa i tutaj akurat jest post, ale znacznie wcześniejszy, ponieważ z trzynastego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku, ale postanowiłem, że w sumie cofnę się i zrobię o nim film i w sumie z tego co pamiętam to był film chyba pierwszy, z którego tak bardzo się cieszyłem z tej serii, ponieważ chyba właśnie jako pierwszy osiągnął tam liczbę ponad stu wyświetleń, a na początek to było naprawdę nieźle. Jak ja się wtedy cieszyłem, oj, pamiętam to do dziś, naprawdę wow, no nieźle takie rzeczy się pamięta. No i w sumie szło się dalej, szło się dalej. Te informacje chyba o Oversize'a chyba pojawiły się akurat po, po Nowym Meksyku i potem to tak szło obiekty. Tutaj akurat informacja o Scanii S, bo w dwa tysiące siedemnastym wychodziła, potem wiadomo, tam w pewnym czasie pojawiły się screeny, to też był film o nich i tak dalej, i tak dalej, to szło, różne informacje były, różnie było. Jak widzicie, Italy Expansion nawet znacznie później było zapowiedziane, um, no ale, ale też było o tym odcinki, no i to tak szło, szło, iż w końcu, no i w końcu doszło do takich stu pięćdziesięciu, ponad stu pięćdziesięciu odcinków, bo akurat w chwili obecnej, kiedy to nagrywam, ostatnim odcinkiem informacji jest to odcinek o Sardynii w jeden kropka trzydzieści pięć, um, a łącznie na playliście jest filmów sto pięćdziesiąt jeden, ten pewnie będzie sto pięćdziesiątym drugim, natomiast odliczając pewien taki ciekawy film, czyli Renault Range T już w jeden kropka trzydzieści pięć, a to jest oczywiście Prima Aprilis, można powiedzieć, że jest sto pięćdziesiąt odcinków, odliczając oczywiście ten, no i ten, który oglądacie odcinek, więc to też jest taka ciekawa liczba. I w sumie co by można tu jeszcze zaznaczyć z tej serii? No z tej serii mam akurat na swoim kanale dwa najpopularniejsze filmy. Jeden jest akurat, spróbuję go znaleźć, ale jeden jest akurat o własnych naczepach. Jest to informacja z tamtego roku, z dwa tysiące osiemnastego. Um, wtedy pojawiły się akurat te historyczne informacje, jak ja to lubię nazywać, o tych własnych naczepach. Gdzieś to przegapiłem, ale pamiętam ten odcinek, bo wyszedł dosyć długo. Właśnie tutaj jest oficjalnie własne naczepy w jeden kropka trzydzieści dwa plus Matek X Euro sześć. To był taki łączony film, dwa takie duże tematy, więc naprawdę sporo osób zobaczyło ten film. Pewnie część z was możliwe, że odkryła mnie dopiero na tym filmie, możliwe, że część znała mnie przed tym, a może część jeszcze nawet nie wiedziała o tym filmie, dopiero później mnie spotkała. Możecie dać znać, czy jesteście przed, po, czy z tego filmu. Natomiast oprócz tego filmu ostatnim naprawdę dużym osiągnięciem może poszczycić się film akurat, który to był film. Czekajcie, który, żebym ja sobie to przypomniał dokładnie. Chyba mowa akurat o właśnie tym filmie. Pierwsze zdjęcie nadchodzącego D L C do E T S dwa plus gadający, G-, y, gadający G P S. No właśnie, tutaj tak samo mamy połączone dwa tematy. Jeden to oczywiście coś pewnego, pierwsze screeny i tak dalej, a tutaj mamy taką, no nic potwierdzonego, ale takie przypuszczenie, że może być gadający G P S. Oczywiście zaznaczam, że jest tu za-, takie, tutaj jest pytajnik, oczywiście znak interpunkcyjny, czyli jest to oczywiście przypuszczanie, że to może być gadający G P S, bo widziałem, że co niektórzy chcieli mi wmówić, że ja wmawiam, że będzie G P S gadający, a ja nic takiego nie powiedziałem. Ja sugeruję, tak jak inne osoby. E, ale oczywiście tamta osoba, która mi zarzucała, no cóż, u niej znaków interpunkcyjnych nie było, nawet wielkiej litery na początku zdania, więc mniejsza o to. E, w każdym razie, co o tej serii mogę powiedzieć? Pewne zmiany z tej okazji, z tej, z tej rocznicy zaszły. Logo zostało trochę poprawione. E, nie chciałem zmieniać, nie miałem pomysłu na zmianę, więc po prostu trochę poprawiłem, bo mi trochę przeszkadzało. Em, możliwe, że trochę sama seria, wygląd niej będzie trochę poprawiony, pewnie intro tak samo się trochę poprawi. E, natomiast nie widzę tam, chyba nie będzie w ogóle żadnych zmian, chyba że coś akurat się zmieni, nie wiem, akurat jestem przed poprawą tego całego konceptu ogólnego, ogólnego filmu, tego zarysu. E, natomiast nie wydaje mi się, żeby było więcej tu poprawek. Muzyka, intro, schemat prawdopodobnie zostanie, zostanie taki sam. Chyba że akurat zrobię coś takiego, że wiecie, po intrze zrobię taki naprawdę mega skrót takich informacji, że no w tym poście pojawiły się takie i takie rzeczy, a jeśli chcecie wiedzieć dokładnie, o co chodzi, no to zapraszam i wtedy jest cały koncept, bo widzę, że niektórym się nudzi, w sumie po statystykach widzę, że część osób, y, ogląda głównie albo początek i potem większość już w połowie wyszła, no więc możliwe, że po prostu zrobię taki po intrze takie podsumowanie, takie ogólne streszczenie, y, informacji, a dokładna reszta będzie oczywiście w dalszej części filmu. Możliwe, że akurat do tej serii jeszcze dojdzie taka bliźni-, bliźniacza seria, też o informacjach, z tym, że nie od S C S-u, ale community to zapowiadałem jakiś czas temu. Może nie do końca zapowiadałem, ale pytałem się was w ankietach akurat na moim kanale.
No i możliwe, że wkrótce jakieś się pojawią, bo ostatnio pojawiła się fajna informacja, więc może o niej coś nagram. I cóż, i oczywiście jakieś filmy też się będą pojawiać. No i co by o tym mówić, nie będę może przeciągać, bo nie ma tu już nic więcej do powiedzenia, nie przygotowywałem żadnych specjalnych statystyk. I cóż, i to tyle, a więc dwa lata najpopularniejszej serii. Prawdopodobnie będzie trwać jeszcze dłużej, chyba że nagle coś się zjebie. I co by, i co tu dużo mówić, no czekamy na jeszcze większe informacje, oczywiście te pojawią się oczywiście w tej playliście i w ogóle w odcinkach w tej serii. No i cóż, to by było na tyle, dzięki za te dwa lata, oby jak najdłużej. No i oczywiście zachęcam do ocenienia tego filmu, skomentowania go, udostępnienia. Zapraszam na moją stronę Twittera, Discorda i widzimy się w kolejnych filmach. I oczywiście mamy jeszcze dzisiaj święta, więc życzę wszystkim wesołych świąt. No i widzimy się w kolejnych odcinkach, więc trzymajcie się. No i cześć.